Sponsorem tego filmu i fundatorem nagrody dla kierowców miesiąca jest tor kartingowy Wrocław Racing Center.
Witam wszystkich serdecznie i zapraszam na kolejny Track Guide. Tym razem jesteśmy na torze Red Bull Ring w Austrii. Pogoda na torze deszczowa, a auto, którym jedziemy, to Mazda Atenza z grupy czwartej, ustawienia stokowe. Do pierwszego zakrętu hamujemy na 150 metrze, bieg zrzucamy do dwójki, mocno przycinamy tarkę po wewnętrznej, a na wyjściu szeroko, ale nie za szeroko, żeby nie wyjechać czterema kołami za białą linię, bo wtedy zostaniemy obdarowani karą czasową. Do zakrętu numer 3 hamujemy na 150 metrze. Biegi zrzucamy aż do jedynki dla lepszej rotacji, ale na wyjściu bardzo szybko wrzucamy dwójkę. Teraz przed nami zakręt numer 4. Hamujemy lekko przed 150 metrem. Znowu zrzucamy do jedynki dla lepszej rotacji i znowu na wyjściu bardzo szybko dwójka. Tutaj jak najszerzej. Zjeżdżamy do zewnętrznej i hamujemy pomiędzy 50 a 100 metrem. Zrzucamy do dwójki, łapiemy późny apex i wychodzimy szeroko. Tu hamujemy przed końcem tarki lub przed początkiem asfaltu, który tutaj pochodzi w tej krótszej wersji toru. Znowu jak najszerzej na wyjściu. Jeszcze tylko dwa zakręty. Do przedostatniego hamujemy na 100 metrze. I ostatni zakręt hamujemy przed zakończeniem się austriackiej flagi po lewej stronie. Wychodzimy szeroko. Trzeba tylko uważać, żeby nie wyjechać czterema kołami za białą linię. I tak wygląda okrążenie po torze Red Bull Ring w deszczu w samochodzie Mazda Atenza z grupy czwartej.